Elmore z strony Saiyan Star i tak potężny, ale taki potężny powrót tego wczoraj lub przedwczoraj nagrałem odcinek taki z Trickshota, taki nieciekawy, ale no wiecie, o co chodzi. I dzisiaj kupujemy sobie takie dwie promocje, czekajcie, no rusz się mi. Patrz, to za pakiet poziom 100 i oferta świąteczna i kupujemy sobie ten Star Power, ten, znaczy gadżet i kupujemy 100 gwiezdną moc. I później może jakiegoś skina sobie kupię, nie wiem. Ten Horus, bo mi taki kolega ci to proponował. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię i no wiecie, no teraz to lecimy. A, czekajcie.
Your best is my worst.
Tak, kod Farel. Lecimy. Więc szybko dajemy na pauzę. Jesteśmy. 150 gemów. To jest jakby co moje największe promocje, znaczy pakiet, który kupiłem w życiu. I 3 megaboxy. 5, no niestety, no. Jackie, Surge, Gale, Kiełek i Leon. No, pierwszy megabox nie był zbytnio ciekawy, ale to nic. Drugi megabox. 6! Nani, Leon, Kiełek, Max, Edgar. Może być dolu, może być. Fajnie. Gadżet. 6, 5, 5, no niestety, no. Edgar, Gale, Kiełek, Leon, Jackie, no. To nic zbytnio ciekawego, ale 150 gemów, no wow. O, kupujemy od razu Star Powery. Cyk. Czekajcie. No specjalnie, żeby miał już trochę tego mniej miejsca. Trochę. Jak te monety schodzą XD. Okej, jeszcze druga oferta. Ups, zapomniałem nagrać XD, więc no w tym pierwszym nic nie ma i drugim 5, no. Jakiego pecha ma do tej gry. O, nie, nie kupujemy tego. Akurat serwera i... Czy już skina sobie kupić? Ten Gale jest spoko. Czekajcie, ile to by byłoby megaboxów? 160 plus nie. Nie wystarczyłoby nam, no nie. <laughs> Niestety. O, więc jeszcze może Horus, bo... Bo nie gram zbytnio często. Nie wiem, czy kupić, czy nie kupić. Tego Dynamike'a nie będę kupował, bo już mam peny. Nie, więc no... Już może to byłoby na tyle na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę. Taki prawdziwy powrót zbytnio to nie jest, no ale przepraszam. O, już mam całego już tego. Mam zrobionego, więc spoko. Więc to byłoby na tyle na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Obiecuję wam, że w następnym tygodniu będzie filmik, więc łapka w górę z dzwoneczkiem, więc to byłoby na tyle na dzisiaj, więc elo!